Siemano grzybiarze, witamy was w kolejnym odcinku z nowym członkiem Kacprem. Kacprze, chcesz coś powiedzieć?
Nie zapomnijcie, żeby zostawić subskrypcję tam na dole. Powinien być szary, jak czerwony to...
To pierdolnijcie w niego, nie bądźcie chamami.
No właśnie.
Ej, dobra, poza tym tego.
Guzik na mojej twarzy powiedzmy.
No, guzik na twojej twarzy i tak tego nie zmontuję. Ale dobra, powiedzmy, że jest w dupie waszej. Jeśli nie zasubskrybujecie, to wam nie wyjdzie z tej dupy. Ej, ale dobra, przypominam, że na 30 subskrypcji jest konkurs na 30 gemów do Brawla. Co ty na to, Kacper? Powiedz, że to nie jest scam.
No to nie jest scam
No to nie jest scam, ja mam hajs. Myślisz, że ja wam 8 zł żałuję? Dobra, Kacper, chciałbyś coś jeszcze pokazać? Coś powiedzieć? Dziwki znowu tam stoją, bo w sumie to nagrywamy minutę pod... Ej, weź zamknij się z tym TikTokiem, cwelu. Dobra, chodź, chodź. Ej. Ten kogucie, dawaj. W tamtym chyba odcinku z dzisiaj.
Dawaj na to Pokaż.
O kurwa, ej, ej, to ona do mnie? Ej, dobra, ja to